Siema widzowie, to, to nowy odcinek z E A Sports F C. Vinicius Junior poprowadzi Polskę. O, za-, tak zagłosowaliście w ankiecie. Przynajmniej jak sprawdzałem ostatnio. A kariera Lamine Yamala też będzie. Czekajcie, ja sobie może szybko sprawdzę, jak to teraz jest na m-, moim kanale. Zaraz wam powiem. A w tym czasie możecie zasubskrybować mój kanał i zostawić lajka. No jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, to wiecie widzowie. To zrobimy najpierw dwa odcinki z kariery Viniego w Euro i zaczniemy karierę Lamine Yamala. I będziemy zaczynali z nowej FIFA E A Sports F C dwadzieścia pięć, nagrywać od razu jak wyjdzie. Więc czekajcie sobie, tylko przed meczem jeszcze sprawdzę. Czekajcie. Czy ja na tym komputerze mam kalendarz? Nie. Boże, co ja odpalam? Ja odpalam kalkulator. Eee, kalendarz, dobra, widzę. Czekajcie, ja sobie tu przerzucę. O, dobra, ja sobie to potem sprawdzę, widzę, bo mi się nie chce teraz tak średnio sprawdzać. Sobie, sobie zobaczcie, FIFA wychodzi dwudziestego siódmego września, w sensie E A Sports F C dwadzieścia pięć. dwudziestego siódmego września, czyli w najbliższy wtorek lub piątek będzie po prostu film. Co będzie bliżej, czy wtorek, czy piątek. Dobra, <clears throat> gramy. Jako Vinicius Junior. Yy, dobra. Będzie wyglądać to tak, że z Holandią gramy na klasie światowej,
Przed nami mecz otwarcia Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery.
z Austrią na zawodowcu, a z Francją, no, na legendarnym.
Co to będzie za turniej? Witamy z Hamburga. Gościmy na Volksparkstadion. Mam nadzieję, że czeka nas spora dawka piłkarskich wrażeń, a oba zespoły zagrają na dobrym poziomie.
A ja najlepszy nie jestem, tylko tak mówię.
Zapraszamy na mecz.
Ale te boty też nie najgorzej grają.
Pracować będą dziś dla Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
Tylko boty się nie nabierają na sztuczki, to jest problem.
Cieszymy się, że spędzimy razem najbliższe półtorej godziny.
Jak się w, w większości się nie nabierają.
Przed nami pierwszy mecz fazy grupowej turnieju Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery.
A rozgrywają to. Dobrze. Oj.
Obie drużyny liczą na udane otwarcie tego turnieju. Reprezentacja Polski zmierzy się z Holandią.
Dobra. A tak? Co? Jak to poleciało?
Każdy mecz w fazie grupowej jest ważny. Trzeba regularnie gromadzić punkty i grać swoje, nie oglądając się na rywali.
Ale ten Vinicius szybko biega. I ogólnie atrybuty i wszystko, ocena powinna być taka sama, a wszystko jest ustawione tak samo, tak
Liczę na dużo dobrych piłkarskich emocji.
Fantastycznie to zastopował.
samo, ale ma osiemdziesiąt siedem overalla.
Oto skład reprezentacji Polski.
Czemu tak nie wiem?
Wydaje się, że zagrają w ustawieniu jeden trzy pięć dwa.
Biegniemy to odebrać.
Co to według ciebie oznacza, Jacku?
Musimy też trochę z tyłu grać. Nie tylko tak z przodu.
Prawdopodobnie chcą zdominować środek pola, zyskać tam przewagę liczebną, a jednocześnie zabezpieczyć bramkę.
Full. Wjeżdżamy.
To bardzo...
Ojej, trzeba tu wjechać, bo niebezpiecznie.
Chwileczkę, teraz popatrzmy, jaka okazja.
Szczęsny.
Szczęsny! Jak on to wybronił?
Skorupski by się przydał tu, a nie.
Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Dobrze się to zapowiadało, ale obrońca teraz odebrał mu piłkę.
Oj! Zabrał to Xavi Simons.
Nici z tej akcji.
Będą znowu atakować nasz błąd, oczywiście.
Teraz Gakpo. Siła uderzenia była imponująca, ale to wszystko.
Blokuje to Dawidowicz chyba.
No cóż, nie najlepszy to sposób wykończenia akcji.
Dawaj, Szczęsny. Aha. Dawaj. Nice. Podaj. Źle zrobiłem? A nie, dobra, idealnie. Idealnie.
Nieudana interwencja i wciąż atakuje. Z tego może coś być?
Dawać. Nie.
Wyjaśnia sytuację w polu karnym, a było naprawdę groźnie.
Nie. Nie wiem, kto tak podał, ale źle podał.
Pomarańczowi bardzo dobrze wyglądali przez ostatni kwadrans.
Dobra, mamy to.
Wiedzą, co zrobić z piłką.
Podaj to. Podaj to!
Wykreowali już sobie sporo okazji, ale nie zachwycili dotychczas skutecznością.
Dobrze! Nie!
Ale
Dobrze!
No i zmarnowana świetna szansa na gola.
Nie.
Co za pudło!
z takiej odległości można było strzelać lżej, ale za to dobrze przymierzyć.
Ale to zepsułem.
Wielka szkoda, to powinna być bramka.
Nie, gdybym to odebrał. Teraz będą to tym skrzydłem ciągnąć. No nie. Proszę, pomyl się Dumfries.
Nie było to łatwe, ale piłka nadal na boisku.
Nie, bym to przechwycił, ale zepsułem oczywiście.
Xavi Simons przy piłce.
Dobra, jest.
No i strata.
Pressing udany. Dobra, jedziemy widzowie. Podanie.
Robert Lewandowski. Dobry odbiór piłki, ale w aut.
Ojej, co to było? Podaj to. Oho. Oho.
Zagranie do Memphisa.
Nie.
Okazja może być groźnie.
Okej.
To była świetna szansa dla Holendrów.
Blisko było.
No ale trzeba jeszcze strzelić.
<laughs>
Wciąż mamy zero do zera.
Podaj, Szczęsny. Byk, podanie.
Lewandowski. Uwolnił się spod krycia.
O, ale pas! Ale pas!
Okazja.
Strzał! Gol!
I mamy pierwszą bramkę w tym meczu.
Vinicius Junior strzela gola!
Zaczną się wreszcie emocje.
Jeszcze opaska zabrała Lewandowskiemu.
Raz jeszcze mamy okazję zobaczyć, co tam się stało.
Ale dobrze. Ale to strzelił.
Obrona chyba zbaraniała przy tym zwodzie.
W sumie ja strzeliłem.
Niby prosta sytuacja, ale wykończyć też trzeba umieć.
Okno. Ale jeden gol to nic.
Tym razem udaje się to bez
Dobra, odpalę wam powtórkę. Proszę bardzo, powtórka. Ładny strzał.
problemu i mamy skuteczne wykończenie piekielnym strzałem, po którym nie ma czego zbierać.
czterdziesta trzecia minuta, Vinicius Junior. Ale z Francją to będzie ciężko wygrać.
Gakpo. Tylko minuta dodatkowego czasu.
Jeśli... Dawaj. Nice. Nie.
Sędzia zaprasza.
No i czas się skończył. Zaczynamy drugą połowę.
Zmiana stron i rozpoczynamy drugą połowę meczu.
Okej. Tylko żeby nie zrobił dośrodkowania, bo... Co? Aha. Ja tego nie wziąłem.
Dobra.
Uderzył tak mocno, jak niecelnie.
Przyciśnięty rywal.
Może następnym razem, choć szkoda tej okazji.
Podaj.
Jest więc decyzja o zmianie.
Podaj.
Zobaczymy, jak wpłynie to na obraz gry.
U. Dobrze.
Łatwo nie było, ale piłka utrzymana w boisku.
Teraz skrzydłem. Podanie.
I tracą teraz piłkę.
Co tu się stało? Nie wiem, kto tam gra na napastniku, ale na pewno dobrze to nie gra.
Muszę powiedzieć, że jak na razie był to występ bez zarzutu.
O, jesteśmy w centrum uwagi. Nie, no.
Strzelić do szatni gola na wagę prowadzenia, ależ to daje kopa.
Dobra.
Nie zdziwię się, jeśli w drugiej połowie dołoży kolejne bramki.
Lecimy, widzowie. Dobra, kiwka. Dobrze.
Cierpliwie Polska buduje akcję.
Schodzimy do tyłu. Podanie.
To była co najmniej interwencja spotkania.
Ojej.
Brawo! Uratował zespół.
No. No uratował, uratował. Przed stratą drugiego gola.
I zaczynamy zza linii bocznej.
Bo już jednego strzeliliśmy.
Chwila przerwy. Będzie zmiana u Holendrów.
Czemu on mnie nie kryje, ten Xavi Simons?
Pozostało jeszcze trzydzieści minut do końcowego gwizdka.
No, okej. Nie no, no złapał mnie. Nawet jakby teraz mnie odebrał, to i tak nic nie zrobi z tym. Dobra, podanie. Podaj.
Piłką Robert Lewandowski.
Aj! Ten Van Dijk, ta ich obrona, środek obrony, to mnie już do szału doprowadza.
Teraz okazja, są koledzy, można wyprowadzić kontrę.
Dawaj go. Dawidowicz to chyba jest. Oj, dobra, źle zrobiłem.
No i Xavi Simons.
Że wtedy kliknę.
A jednak blokuje to.
Dobitka będzie.
Wspaniale. Uwaga, to jeszcze nie koniec zagrożenia.
Szczęsny! Ratuje nas.
Hmm, miało być groźnie, ale jednak nie tym razem.
Podaj.
No już myślałem, że będziemy mieli wyrównującą bramkę.
Dobra. Jest! Dobra, udało się go ominąć.
Obiecująca akcja, dobry strzał, ale jeśli czymś tu się zachwycać, to interwencją bramkarza.
Dam Freeza. Wrzutka! Van Dijk!
Uratował.
Zmianę przeprowadzą teraz Holendrzy. Nic z tej akcji już nie będzie.
Ej. Brzydko.
Ostry atak na nogi. To nie może się skończyć inaczej niż pokazaniem żółtej kartki.
Rzutka.
Tak, sędzia wyciąga żółtą kartkę.
I chyba dobrze widać, że nie bez przyczyny.
Malen.
Biegniemy do przodu.
Nie rezygnują z doprowadzenia do remisu, to jasne, ale szanują piłkę, rozważnie konstruują akcję.
Wspomóc obronę. Dobrze.
Będziemy mieli zmianę w zespole biało-czerwonych.
Rzut rożny. Dobra, my tu zostaniemy sobie. Dobrze, że my zostajemy z przodu w sumie.
Piłka do Weghorsta.
Albo i źle.
Uwaga, piłka w grze!
Proszę. Co?
Oj, co tu się właśnie wydarzyło?
Co?
Mamy bramkę samobójczą. No nie tak to miało wyglądać.
Nie, czekajcie, widzowie, ja nie dowierzam, co tu się stanęło. Przepraszam bardzo, co tu się stanęło? I...
Nie, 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 to się nie dzieje.
Po tym golu jest jeden jeden.
To się nie dzieje. O, to się nie dzieje!
A my zapraszamy na kolejne spotkanie. Wiele się po nim spodziewamy. Nie jesteśmy w tych oczekiwaniach odosobnieni.
Nie wiem, to się nie dzieje, widzowie.
To może być bardzo dobry mecz. Obie drużyny mają czym postraszyć przeciwnika, więc nie powinniśmy tam narzekać na nudę.
Jeszcze wyrwali nam te dwa punkty. O ile wszystkich nam zaraz nie wyrwą. Oby nie.
Ryzykownie, ale skutecznie.
Biegniemy tym skrzydłem. Xavi Simons. Ominięty. Dumfries. Ominięty.
Polacy w ataku na połowie przeciwnika. Czy zdołają przełamać impas?
Wrzutka.
Czy zdążą jeszcze strzelić?
Strzel. Nie dobiegł do tego nawet.
Wybicie i po groźnej akcji.
Dobra, wycofanie. A, ten Dumfries miesza.
Z piłką Robert Lewandowski.
Ole pas. Co?
Proszę Państwa, Polacy kończą.
Nie, widzowie, to się nie dzieje. Nie, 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 nie. To się nie dzieje. Ja dalej w to nie dowierzam, widzę, że coś się stanęło. Kto to zrobił? Dawidowicz, czy ty umiesz grać w piłkę nożną? Nie wyglądasz. A ja go tak chwaliłem, a to bednarek. Dobra, gramy z Austrią w Berlinie.
Proszę Państwa, już za chwilę rozpoczniemy dzisiejsze piłkarskie.
Chociaż teraz to wygrać.
Halo tu Berlin! Łączymy się z Państwem ze Stadionu Olimpijskiego. Przekonamy się, czy obie ekipy mają jakieś asy w rękawie na dzisiejsze spotkanie.
Jakbyśmy to teraz wygrali. Podaj mi to.
Zapraszamy na mecz. Tu Tomasz Smokowski, a obok mnie zasiada...
Dobrze. Dobrze!
Dobrze zagrane, będzie teraz sytuacja.
Strzał! Tak!
Tak jest!
Dobrze, widzowie.
Mamy bramkę!
Dobra, widzowie, robimy to.
Takie otwarcia meczów to ja lubię.
Cztery punkty i mamy wyjście. Tu trzy punkty, będziemy mieli cztery, awans zapewniony.
Sabitzer.
Ideolo.
Szymański.
Teraz tylko im...
Polacy tracą piłkę.
<sighs> A ja się tak cieszyłem z tego ładnego gola. Ale niestety, bo Dawidowicz musi to zepsuć.
Ciekawe teraz podanie nad linią obrony.
Da się usunąć, da się usuwać zawodników w fifie?
Spójrzmy.
Bo bym skorzystał chętnie. Presuj go.
Marko Arnautowicz.
Teraz. Dobrze.
Znowu są przy piłce.
Ole, pas. Widzę, napiszcie w komentarzu, ile razy ja powiem, ale pas.
Wziął odpowiedzialność za tę akcję. Nadal sunie naprzód.
Lub pas.
Ładne teraz dośrodkowanie w pole karne. Okazja na gola. Bramkarz jednak interweniuje wzorowo.
Ojej. Ale teraz to zepsuliśmy. Musimy wracać na tą pozycję. Dans jakiś.
Zrób tu ktoś coś. Dobra. Podaj.
Chcieli utrzymać się przy piłce, bezskutecznie.
Dobra. Dobra.
Ma wsparcie, by to rozegrać.
Dalej. Strzał! Nie.
No, to było niesamowicie groźne. Siły strzału, wielu może mu pozazdrościć.
Okej. Podaj. Proszę. Dobrze. Dobrze.
Wrywa się kryciu.
Proszę.
Uwaga, groźnie!
Nie. <laughs>
Ależ teraz broni. Wydawało się, że jeszcze szans.
Nie wyszło, widzowie.
Wykazał się najwyższym kunsztem. To naprawdę była bardzo trudna do obrony sytuacja.
Oj. Zepsułem to. Kliknąłem automatycznie.
Świderski! Gol! Tak, nie zawahał się. Ważne trafienie.
No ktoś odwzorował naszą bramkę, tylko w inny róg bramki.
Prowadzą już różnicą dwóch goli.
Przynajmniej mi się tak wydaje.
Grealish. Arnautowicz.
Dobra, myślałem, że będzie tam podawał.
Teraz Baumgartner. Udany blok, brawo.
Podaj. Podaj. Uuu, ale ominięty.
Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania.
Biegniemy, biegniemy, biegniemy. Co?
Czy coś będzie z tej sytuacji?
Dobra. Kiwki. Okej. Ominięty. Strzał!
Tak, była okazja, by podwyższyć dorobek bramkowy do dwóch trafień.
Nie!
Dobra interwencja.
Praktycznie taki sam strzał.
Czujna gra na linii bramkowej. Tym razem piłka nie chciała trafić do siatki.
Oj. Podaj mi to.
Wymierzył teraz pięknie to zagranie.
Strzał. Nie.
Oj, zupełnie mu ta piłka zeszła. Bramkarz wręcz rozbawiony odprowadził ją wzrokiem za boisko.
Nie wiem, co myślał. Być może uznał, że nie ma nic do stracenia. Sądzę jednak, że koledzy mają mu to za złe.
Ojej. Dobra. No gwizduj to. No gwizdź!
Laimer.
No.
Przerwa. Za nami pierwsze czterdzieści pięć minut tego spotkania.
No. Francja jeden zero z Holandią.
Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami czterdzieści pięć minut emocji. I tym udanym wejściem skasował atak rywala.
Dobra, podał nam.
Po ostatnim gwizdku rozstaniemy się z futbolem, ale na krótko.
Ktoś.
Zapraszamy już niebawem na relację z kolejnego meczu, który zapowiada się nader ciekawie.
No.
Reprezentacja Polski zmierzy się z Francją.
No.
Przewiduje ciekawy pojedynek.
Bramkarz wybija, ale gra się toczy. Wiązkowanie, zagrożenie oddalone. Nowy zawodnik już gotowy do gry. Czy wpłynie na wynik meczu?
Podaj mi to.
Co teraz? Decyduje się zejść do środka.
Nie.
Wybicie. Obrońca pokazał, że zna swój fach.
Tomku, prowadzą wyraźnie, a przed chwilą widzieliśmy statystyki. No, przypadków w tym nie ma. Stwarzają okazję za okazją, a rywale po prostu gubią się w obronie.
No, dawaj pres. Ale to zepsute jest. Dobra, wyczyściliśmy to.
Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu.
Tak to wyczyściliśmy.
Obiecująca akcja, ale czy rozwinie się w coś konkretnego? I co teraz?
Dawaj. Nie!
Słupek! Co się dzieje?
Ale by było.
Kto ma piłkę? Obrońca teraz dobrze zneutralizował zagrożenie. Już niedługo kolejne mecze w E A T V, w tym wspomniane teraz spotkanie.
To może być starcie zawierające mnóstwo smaczków, taki deser dla prawdziwego konesera. Takie mecze rzadko zawodzą.
Dobra. Tu podaj. Aj.
Niepotrzebnie, niepotrzebnie. Oddana piłka za darmo. Bajecznie go teraz kiwnął. Dobry refleks bramkarza, wybita piłka.
Szczęsna posterunku. Ale już Dawidowicz nie.
To będzie korner.
Tak mi się wydaje, że to jest Dawidowicz. Nie wiem już.
Wrzuca w okolice jedenastego metra. Interweniuje i mogą odetchnąć z ulgą.
Moja? Co? Halo! W sumie dotknął piłki.
Odbiera czysto w polu karnym.
No, gdzie?
Polska z korzyścią.
Podaj to. Co?
Świetne, filtrujące podanie.
A dobra, okej.
Bez zagrożenia jednak, bo defensywa bezbłędnie przejrzała tę intencję.
Okej. Nie no, my widzowie jesteśmy zawodnik wszechstronny.
Arnautowicz.
Jak królowa w szachach.
Teraz stworzył sobie szansę. Uwaga! Udana teraz obrona tego strzału.
Nie. Ojeju, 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 ojeju. Dobra, wrzutka, ale ja wolę na krótko. Już nam po prostu tą piłkę oddał. Pyk. Pyk, pyk, pyk. Dawaj, kiwamy się. Już się poddał. Aj.
Tak, ten pressing się opłacił.
Mówiłem, że się poddał, a nas wyjaśnił.
Będzie bardzo groźnie.
To się mnie.
Do końca meczu już tylko minuta. To był zdecydowanie nieczysty wślizg. Ciekawe, czy sędzia zdecyduje się na karę indywidualną. Żółta kartka za to zagranie.
Dobrze, żółta.
Słuszna decyzja. Sędzia musi panować nad meczem.
Wyciągał ją jak czerwoną, ale... Ech. Dosłownie miał animację wyciągania czerwonej.
Teraz Baumgartner. Trzeba było się teraz wy...
Uff. Dobra, wygraliśmy.
Przekroczone przepisy i oczywiście rzut wolny.
Co?
Aż się prosi, żeby go wykorzystać.
Wchodzę do muru. Pod mur w sumie.
Tak! Co za końcówka, proszę Państwa!
Yeah, nie. Serio?
Teraz będziemy tu mieli emocje do ostatniego gwizdka.
Ale jest dwa jeden.
I mamy zakończenie dzisiejszego spotkania.
Sabitzer z wolnego. Dobra, ale jest dwa jeden. Mamy awans. Chyba zapewniony. No. Jeju, jeszcze Holandia z Austrią będzie grała. Ciężko im będzie. No i teraz Francja na nas czeka. Legendarny. Czy wyjdziemy z Francją? Chyba tak. Co? Halo? Idziemy? Halo? Widzowie? My wychodzimy z Francją? No to dobra, no to symulujemy, będziecie mieli krótszy odcinek. Przejdź do symulacji. Nawet chyba nie wy... Nawet nie weszliśmy. Ojej. Nie wiem, co... My nie dostaliśmy czerwonej przecież. To co? W takim razie. Nawet na stołowce nie było, to co? To my to nas wywalili za kartki? Ale zremisowali. A rywala poznacie w następnym odcinku. Czekajcie do wtorku. O! Film mi się nie wyłączył. Czy już przez O B S-a. Dobra. To na razie, widzowie. Do następnego.